Ale cieszymy się, że nasze pomysły są zgodne z pomysłami innych mieszkańców Ciechanowa.
Dlaczego krzyżyk na twarzy ktoś postawił?
Od czego zaczynamy? Oczywiście ścieżka rowerowa, pieszo-rowerowa, tak jak tutaj grupa przedstawiała. No właśnie mówię jeszcze
Uwaga, bez ocen, zapraszam, przestrzeń dla grupy.
Co mamy jeszcze? Park linowy, który zaczynałby się od mostu przy ulicy 17 stycznia i biegłby aż do mostu 3 maja. Oczywiście z drabinkami, z różnymi kółkami do zjeżdżania.
To już architekci by po prostu stworzyli coś fantastycznego. My mówimy o tym pomyśle.
Tak, tu mamy też zagospodarowanie Farskiej Góry i proponujemy tutaj tor saneczkarski. Taki tor do zjeżdżania zimą, a wiosną, latem i jesienią taki tor wyłożony taką matą. Nie wiem, jak taka mata zielona specjalna się nazywa. W każdym razie są to sztuczne takie.
Ale można także latem, wiosną z tego korzystać.
Z tego korzystać.
Tak.
Tu mamy narciarza.
Zapraszam do uważności. Nie traćmy jej.
Co mamy? Wypożyczalnię kajaków, przystań kajakarską, tutaj kajaków.
Albo wy od nas.
A my mamy trzy.
No dobrze, najważniejsze, że ten pomysł krąży wśród mieszkańców i bardzo dużo mieszkańców mówi o spływie kajakiem, Łydynią. Wielu by chciało, brakuje czegoś takiego, co by to umożliwiło. Cieszymy się, że również był taki pomysł.
I oczywiście zewnętrzna siłownia, też wyeksponowanie rzeźby Ciechana i stworzenie ścieżki edukacyjnej.
Ścieżka edukacyjna.
Tak, z tablicami, z informacjami na temat zabytków Ciechanowa.
I jeszcze taki bardzo przyziemny problem, chodzi o WC, żeby w tym miejscu gdzieś pojawiła się toaleta.
Tak, jakieś toaletki powstały.
I jest także pomysł związany z tą kładką.
A na końcu dostawimy to i to jest.
<laughs> No właśnie, może nie to i to je, może coś architekci by mieli, coś mogli zaproponować takiego bardzo fajnego.
W kształcie Ciechana na przykład.
<laughs> No, nie chcielibyśmy, żeby to było tak, że olewamy <laughs> Ciechana.
Pod Ciechanem, pod Ciechanem.
Mamy też taki pomysł związany z tą kładką. No nie, trochę czasu nam zabrakło, żeby na ten temat podyskutować, ale w naszej głowie rodził się taki pomysł kładki, która łączy, bo ta kładka łączy jedną i drugą część miasta, żeby to było takie miejsce też, gdzie czy zwaśnione strony mogłyby się pojawić.
Ale nie mamy Kargula i
Oj, mamy, nie mówimy o tym, ale mamy. <laughs> Że takie miejsce, które by łączyło mieszkańców.
Także symbolicznie.
Symbolicznie, tak, symbolicznie.
Urząd stolicy gminy.
I uporządkowanie terenu po drugiej stronie.
O, ściągnijmy tęczę.
Chodzi o to, żeby te tereny, które są terenami, są takim parkiem przyrodniczym Doliny Łydyni, były rzeczywiście tym parkiem, a nie takimi chaszczami, terenami zaniedbanymi.
Przepraszam, czas dla grupy.
Wiem, że to jest trudne, to co było tutaj mówione, że są to bardzo często tereny, które należą do osób prywatnych, ale to nie wygląda zupełnie jak park przyrodniczy.
Tak, ale właśnie w tej dzikości.
To wygląda jak zaniedbane miejsce.
Monika, to nie jest park. To nie jest park.
To jest.
Uwaga, uwaga.
To wygląda jak zaniedbane miejsce, żeby to rzeczywiście wyglądało jak coś, co jest takim parkiem tej Doliny Łydyni, żeby tam nie były chaszcze, tylko chociaż uporządkować.